Jesteśmy w rejonie doświadczonym bardzo często zalewaniem wód opadowych, szczególnie przy nawalnych deszczach lub długotrwałych deszczach. Opracowaliśmy szereg koncepcji pokazujących, w których miejscach tej części siedemnastej dzielnicy powinniśmy doprowadzić do odwodnienia i stworzenia rozwiązań hydrodynamicznych, które pozwolą nam ograniczyć czy też zlikwidować zagrożenie związane z zalewaniem tego rejonu. Dla tego rejonu, w którym się znajdujemy, wyznaczonym przez ulicę Kocmyrzowską, Grębałowską, Stefczyka i Sybiraków, został wypracowany model stworzenia tego zbiornika, który jest dopiero na początkowym etapie realizacji, mniej więcej dwadzieścia procent jego realizacji tutaj obserwujemy. Jest zrobiona także instalacja odprowadzająca wodę do zbiorników przy ulicy Kocmyrzowskiej. No i dzięki temu ten rejon będzie mógł spać spokojnie, mieszkańcy tego rejonu będą mogli spać spokojnie. To jest jedno z takich przedsięwzięć. Tych przedsięwzięć będziemy w najbliższych latach w mieście realizowali dużo więcej, no ponieważ doskonale wiemy, że zmieniający się klimat, szczególnie nawalne deszcze, gwałtowne, po okresie suszy sprawiające, że spada na ziemię ogromna ilość wody, która nie jest możliwa do przechwycenia, sprawia, że bardzo zmieniły się problemy związane z tą częścią miasta. Także zabudowa coraz gęstsza sprawia, że ubywa nam terenów, które by chłonęły wodę i powstawanie tego typu zbiorników jest koniecznością. Niedaleko stąd zresztą powstaje kolejny zbiornik. Myślę, że dzięki temu za parę lat mieszkańcy dzielnicy Wzgórza Krzesławickie będą mogli odetchnąć z ulgą.